I cały czas jesteśmy w grze. Na przykład dzisiaj rozmawiamy, a w tej chwili odbywają się turnieje międzynarodowe w Europie i to wszystko jest, dotyczy naszych zawodniczek. Natomiast generalnie my na ten pierwszy mecz, bo to może zainteresować naszych odbiorców, przylecimy prosto z Omanu w dniu dziewiątego września. Tam będzie kolejny turniej. Celowo mówię o tych turniejach, żeby pokazać, jak wygląda świat profesjonalnego tenisa stołowego. Zawodniczki grają w turniejach po całym świecie, natomiast no, będą oczywiście w ramach współpracy klubowej przyjeżdżały do Tarnobrzega, ale musimy znaleźć taki kompromisowy termin, żeby było to możliwe do pogodzenia wszystkie te obowiązki. Także dziewiątego z Omanu przyleci Elizabeth Samara, Natalia Bajor i ja jako trener personalny Natalii Bajor w ramach współpracy z Polskim Związkiem Tenisa Stołowego. Natomiast to wszystko, mówię, przed nami, to jest pewien problem logistyczny. Ja jeszcze korzystając z okazji powiedziałbym jeszcze może coś, co kibiców może zainteresować, mianowicie pod naszą opieką klubową, szkoleniową, pod moją opieką organizacyjną i szkoleniową są dwie młode zawodniczki, Agata Zakrzewska i Aleksandra Michalak. I to są zawodniczki, które w tym sezonie będą reprezentowały nasze barwy w rozgrywkach indywidualnych. Natomiast zupełnie świadomie, strategicznie patrząc na ich rozwój, bo one zrobiły w ostatnim czasie dużą progresję, one zostały wypożyczone do dwóch klubów i ciekawostką dla kibiców może być to, że Agata Zakrzewska od września będzie reprezentowała barwy trzeciej drużyny Czech, S K T S Hawiżow. To jest zaprzyjaźniony klub, to są i działacze, i trenerzy, z którymi ja współpracuję od wielu lat i tam przez najbliższy sezon Agata będzie występować w lidze. Natomiast Aleksandra Michalak z kolei będzie występowała w barwach ekstraklasowej drużyny Grodzisk, Bogoria Grodzisk Mazowiecki. Natomiast w dalszym ciągu potwierdzam, że to są nasze zawodniczki, jedynie wypożyczone ze względów szkoleniowych, natomiast mam nadzieję, że w następnym roku już będą na tym poziomie, że zasilą naszą pierwszą drużynę i może być taka sytuacja w kolejnym sezonie, że będziemy wiele meczy ekstraklasowych grali w czysto polskim składzie. Z przyczyn absolutnie niezależnych ani od zawodniczki, ani ode mnie. Myślę tutaj o Wiktorii Pawłowicz. Wiktorii Pawłowicz nie będzie już w składzie, dlatego że jak wszyscy Państwo wiecie, zarówno zawodnicy rosyjscy, jak i białoruscy w polskich rozgrywkach ligowych nie mogą wystąpić, bo nie otrzymają licencji. Także Wiktoria podjęła decyzję o zakończeniu kariery. Natomiast jest jedna bardzo istotna zmiana, mianowicie Zapraszamy do Tarnobrzega i kibiców do oglądania tej zawodniczki, ale od nowego sezonu barwy K T S Enea Siarkopol Tarnobrzeg zarówno w rozgrywkach Ligi Mistrzyń, jak i w Ekstraklasie będzie reprezentować Natalia Bajor. To jest zawodniczka w tej chwili najwyżej sklasyfikowana z polskich zawodniczek na liście światowej. Aktualna pozycja to siedemdziesiąt pięć. Jest to zawodniczka, z którą mi naprawdę bardzo dobrze się współpracowało w ramach reprezentacji Polski. Zawodniczka, która jak rozpoczynaliśmy współpracę, była dwieście piętnasta na liście światowej, tak jak teraz wspomniałem, jest siedemdziesiąta piąta. Ma wiele bardzo cennych indywidualnych zwycięstw na swoim koncie. Ja celowo chciałbym tą sylwetkę przybliżyć naszym kibicom, żeby też pokazać, jak to jest dla nas ważna zawodniczka i jak bardzo również ja jako trener cieszę się, że będzie przez najbliższe kilka lat reprezentować nasze barwy. To jest zawodniczka, która pokonała na przykład Sonię Polcanową, aktualną od kilku dni indywidualną mistrzynię Polski. Tutaj w Tarnobrzegu przecież przyczyniła się do tego, że Wrocław zdobył tytuł drużynowego mistrza Polski. Zagrała fantastyczne pojedynki z naszą zawodniczką Fuju, jak i Elizabeth Samarą. Ma bardzo duży potencjał i ja z dużym optymizmem jako trener klubowy podchodzę do współpracy z Natalią i naprawdę cieszę się, że jest u nas w tej chwili w naszych barwach, jest już oficjalnie potwierdzona zarówno w Europie, jak i w Polskim Związku Tenisa Stołowego. Po prostu będzie silnym punktem drużyny zarówno w rozgrywkach europejskich, jak i polskich.
Podstawowy cel, domyślam się, że to jest odzyskanie Mistrzostwa Polski.
Znaczy to też, ale to nie jest podstawowy. Dla nas podstawowe od wielu, wielu lat to jest jak najlepsze występy w rozgrywkach Ligi Mistrzów. No ja przypomnę, no trochę nieskromnie, ale my już zdobyliśmy trzydzieści tytułów i rzeczywiście my będziemy chcieli zdobyć ten tytuł po raz trzydziesty pierwszy, ale to jest tak jakby cel numer dwa w priorytetach naszego klubu. Jak Państwo wiecie z innych dyscyplin, czasami dobre występy drużyn w pucharach, mówię o wszystkich dyscyplinach, no niestety przekładają się na trochę trudniejszą sytuację w rozgrywkach krajowych. Po prostu gramy na dwóch frontach i musimy wszystkie siły skoncentrować na Ligę Mistrzyń. I siłą rzeczy czasami, tak jak w ubiegłym sezonie, nie byliśmy w stanie występować w najsilniejszym składzie. Ale to już jest historia. Rzeczywiście potwierdzam, że będziemy walczyli o medal w Lidze Mistrzyń i no i będziemy też walczyli o trzydziesty pierwszy tytuł drużynowego mistrza Polski.
Kiedy pierwsze mecze, jak ten terminarz na najbliższe tygodnie wygląda?
On jest to taki trochę nietypowy, ze względu na to, że nie do końca jasne są sytuacje z rozgrywkami międzynarodowymi od Mistrzostw Świata przez cykl turnieju W T T, a przecież w naszym składzie występują zawodniczki no, ze ścisłej czołówki światowej. Dlatego podjęliśmy decyzję o skumulowaniu pięciu meczów w tygodniu między jedenastym a szesnastym września. Rozegramy pięć tarnobrzeskich meczów pod hasłem Tydzień Z mistrzyniami Europy. Mniej więcej taki mamy pomysł na ten tydzień. Zapraszamy oczywiście, korzystając z okazji, wszystkich kibiców na te mecze. Pierwszy mecz w niedzielę jedenastego września o godzinie szesnastej z drużyną aktualnego mistrza Polski, drużyną A Z S-u Wrocław. Dzień później, nietypowa godzina, ale wynika to z logistycznych pewnych problemów, o dziesiątej trzydzieści zagramy mecz z Częstochową. We wtorek z drużyną z Torunia. W środę zagramy z drużyną, żeby nie pomylić tych meczy, z Jastrzębia, i jeszcze mamy mecz z Grodziskiem w czwartek. Także pięć meczów ligowych w Tarnobrzegu, a cel jest jeden: odblokować terminy listopadowe, grudniowe. Już w tej chwili wiem, że terminy, które były wyznaczone przez Europejską Unię Tenisa Stołowego na pierwsze dwa mecze Ligi Mistrzyń między osiemnastym a dwudziestym trzecim października, ten termin już będzie zmieniony na późniejszy, ze względu na to, że właśnie światowe władze tenisa stołowego organizują w Chinach dwa turnieje Champion i wielki finał najlepszych zawodniczek cyklu rozgrywek i nasze zawodniczki, praktycznie wszystkie cztery najlepsze, czyli Han Ying, Elizabeth Samara, Yang Xiaoxin i Fuyu będą w tym czasie w Chinach, także ten termin będzie zmieniony. A to właśnie, że te pięć meczów rozegramy na początku września, to pozwoli, że będziemy mogli bardziej plastycznie znaleźć terminy do rywalizacji w Lidze Mistrzyń. A nie będzie to lekka rywalizacja. Ja tylko też przypomnę, kto jest w naszej grupie. Jest drużyna Etival z Francji. W składzie tej drużyny czołowa zawodniczka świata Hanna Matelowa, czeska zawodniczka, bardzo dobra zawodniczka z Portugalii, koleżanka z reprezentacji Fuyu Shao Yeni. To jest zawodniczka, która kilka dni temu na indywidualnych mistrzostwach Europy była w pierwszej ósemce. Jest zawodniczka z pierwszej reprezentacji Francji Marie Migot. To jest bardzo trudny przeciwnik, dlatego żeby mieć szansę skutecznej rywalizacji, musimy zagrać w takim terminie, w którym będziemy dysponować pełnym składem kadrowym. To ja mówię o tych kuluarach, ale to jest bardzo istotne. Trzecią drużyną w grupie, bo grupa liczy trzy zespoły, to będzie drużyna, która zostanie wyłoniona pod koniec września z eliminacji grupowych pierwszego etapu. Nie wiemy, co to będzie za drużyna, ale w tych eliminacjach jest bardzo dużo mocnych drużyn, także rywalizacja będzie trudna dla nas, ale chcemy wykorzystać handicap pierwszego miejsca w grupie. To jest handicap przed rozfazą pucharową i będziemy walczyli z całych sił o zajęcie pierwszego miejsca w grupie.